No dobra, zaczynamy naszego let's playa. Wybierzmy sobie tylko tutaj stosowny punkt, gdzie by tu polecieć. Ja bym dał gdzieś na to wyrwę, albo raczej w jej okolice. Was wszystkich tutaj zachęcam oczywiście do zaobserwowania, zasubskrybowania mojego kanału i lajkowania, gdyż oczywiście to pomoże mi w moim potencjalnym rozwoju. Będzie mi też oczywiście niezmiernie miło, jak to zrobicie. A my tymczasem tutaj musimy gdzieś sobie znaleźć stosowne miejsce do wylądowania. I ja myślę, że możemy na początek uderzyć nawet w ten budynek. Kto wie, może coś fajnego się tutaj znajdzie. A przy okazji... O właśnie, już mamy pierwszą broń. Dobra, super, coś tu mamy. A jest tu ktoś, jest tu ktoś, jest tu ktoś. Ej, kurczę, nie mogę go trafić, no. Ale ja jestem ślepy. Czekajcie, ja go podejdę. Jest. Nie ma, kurczę, amunicji. Dobijamy. Kurczę, jeszcze ktoś tam biegnie, no. Czemu ja mam takiego pecha zawsze od razu, no? Jak ja tego nie lubię. Dobra. Uciekamy, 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 uciekamy. Bo i nas tu będą gonić. Dobra, idziemy gdzieś. Dobra, tam. Dobra, zlikwidowany, ale to i tak tutaj nie rozwiązuje moich wszystkich problemów, wiecie, bo mam taki problem teraz, mianowicie zostałem praktycznie z niczym. Więc musimy się szybko tu ogarnąć. Teraz tak, idziemy na to. Na auto, dobra. Kurczę, idzie za mną. Co za typo. No przyczepił się do mnie i tyle. Dobra, mamy jakąś amunicję. Teraz gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? 36. Buduje się, dobra. Muszę oszczędzać, mam mało. Kurczę, 19. Kurczę, kurczę, kurczę. Jest, ładnie. Dobra, mamy go. Dobra, biorę strzelbę. Teraz tak. Skoro już tu jesteśmy i tak się stało, dobra. Zbieramy to, co mamy. Lutujemy wszędzie, gdzie możemy. Dobra, bandaże. Ogólnie pierwsza potrzeba to jest się trochę tu uleczyć. Dobra, mamy 72, to starczy na razie. Teraz tak. Tu gdzieś powinna być pewnie jeszcze jedna skrzynia. Co to jest? Strzelba to nie. Ja pójdę wpierw jeszcze na górę. Głównie dlatego, że gdzieś tu będzie skrzynia.
O, bandaże weźmiemy, to się zawsze przyda. Okej, so tu nic nie ma. Schodzimy. Mam nadzieję, że ta forma nagrywania wam się spodoba. Gdyż jak widzę, jest troszkę niedosyt tutaj na YouTube. Dlatego chciałem troszkę ponagrywać. Oczywiście wiadomo, to jest też mój pierwszy tego typu odcinek, więc niestety może jakoś nie będzie tutaj zadowalająca. Ale no będziemy się stopniowo uczyć i to tutaj poprawiać. Dobra, tam widzę skrzynię. Więc tutaj idziemy do niej jak najszybciej. Co mamy? Małego weźmiemy. To tylko jest ammo, to nie potrzebuję zbytnio. A takie mam wrażenie, że jeszcze gdzieś tutaj coś będzie, tylko ja nie jestem pewien gdzie. Czy ja tutaj wszystko już obszedłem? Czy jeszcze coś zostało? Dobra, tu jeszcze możemy iść. I mamy rzeczywiście skrzynię, to super. O, jest moja ulubiona gumeczka. Więc to wezmę to. Będzie lepiej. No, krzaka ogólnie nie biorę, bo ja tak zbytnio grzybozasłona, to nie wiem co to jest. Ale wiem, że tutaj jest na pewno amunicja, która nam się przyda. Którą bardzo tutaj lubimy, nie? Tu. O kurczę, co jest? Idziemy na górę. Dobra, jeszcze więcej amunicji. To wiem, że jest fajne, ale tego powiedzmy nie użyjemy. Tu gdzieś jest skrzynia. Ale jest ona na dole. Dobra. Oj, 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 prawie bym spadł. A to niedobrze. Ja by tu teraz... Jak jest ustawione to no jak zwykle w taki sposób, że wszystko zleciało. Ja bym tu nie chciał. Dobra, jakoś się udało. Ale dobra, mamy już następną skrzynkę. Więc tak, tutaj tego nie wezmę raczej, bo to mi się nie przyda. Co to za jakieś światła? Dobra, ktoś tu jest, ktoś tu jest. Typy są, typy, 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 typy. Uciekamy. Sprint. Bierzemy.
Dobra, tylko gdzie on był, gdzie on był? Bo ja go nie widzę. Ja go nie widzę. Kuźwa, dobra, idziemy. Bierzemy to, co mamy. Tu, tu, tu. O, jest beczka, tylko... No dobra, nie wezmę na razie, bo coś tutaj... Jakieś strzelaniny. Musimy iść zobaczyć, gdzie to się odbywa i czy to będzie nas tutaj dotyczyło. W sensie, czy oni się tu nie zlecą za chwilę. Dobra, jest tutaj więcej kewów. Ja schodzę, ja schodzę. Dobra, jest tu, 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 tylko gdzie? Gdzie on tu jest? Kuźwa, no nie widzę go. Zaraz zrobię z siebie głupka, ale naprawdę go nie widzę. Tu, tu, tu. Dobra, idziemy tutaj w takim razie gdzieś w tą stronę. Bo gdzieś chyba z tamtej strzelą, czyli gdzieś musi być tutaj. Dobra. Jest, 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 jest. Ja muszę, dobra, widzę go, widzę go. 31. 62. Jest. Gładko. Trzeba tutaj tylko dokończyć dzieła. Dawaj, dawaj, dawaj. Po co podchodził, jak nie miał siły? Dobra, widzę, że tutaj strefa już nam się zaczyna, tam jest skrzynia. Pójdziemy po tą skrzynię. Jak tylko tutaj najszybciej się da. Jak tylko najszybciej. Dobra, jest tutaj następny jakiś zawodnik. <clears throat> Tylko gdzie? Tylko gdzie, tylko gdzie? Dobra, widzę. O kurczę. No nic, w takim razie no nie udało się. Ale było spoko, coś tam chwilę pograliśmy. Dobra, w takim razie to raczej będzie na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Oczywiście będę dogrywał też następne i stopniowo wrzucał. To też wiadomo, jest taki pierwszy odcinek bardziej testowy, więc tutaj bardzo dziękuję za każde wyświetlenie, czy tam jakiekolwiek później zalajkowanie, zasubskrybowanie, czy tam jak. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.